To są kulki, faktycznie, no.
Białe są najtwardsze.
Nie, no one, one pamiętam mają jakiś indeks twardości.
Tak, tak, ale te białe są najwytrzymalsze, dlatego do airsoftu używają, bo mają mocniejsze karabiny.
Uwaga na szkło.
Tam czy tam? Tam to mnie zaciekawiło.
Yy, to jest taka hala lekko, cały czas są takie pomieszczenia.
Aha. Tu idziemy tu. O, o.
Ale jest o tyle słaba, ale jest o tyle słaba, że wytrzymuje tylko czterdzieści minut.
Mhm.
No widzisz, coś latasz.
Także nie powiem ci, bo to było jeszcze nie do przeczytania.
A ja nie wiedziałam w ogóle.
No patrzcie, tam jest drzewo na
U mnie na przykład na Bronowicach są forty Bronowice. Nigdy nie byłam tak faktycznie w środku.
Tam coś słychać nasze echo.
Co to było? To było? Jakby tu był ktoś w środku.
Może tak być.
Mm, echo było po prostu słychać chyba.
Mogę was zaprowadzić do jednego pokoju, w którym od, odprawiają satanistyczne obrzędy.
Nie.
Jest pentagram na ziemi.
Nie.
Świeczki.
Serio?
Wyobraźcie sobie, że idziemy i nagle słyszycie jakiś dźwięk, obracacie się, a mnie nie ma.
No.
Ja pierdolę.
Mnie też już by nie było.
A ile nas jest?
<laughs>
Szóstka. Dobra.
To chyba tu w prawo. Nie, tu.
To w prawo, no.
Następną w prawo. Nie, następną w prawo. Gdzieś tu w prawo się szło. To była taka, takie duże pomieszczenie.
Nie to prawo.
To jeszcze dalej. Chyba.
A tu jest, tu jest końcówka. Tutaj jest, nie ma, nie ma nic, jest wejście dookoła.
Co to, nie?
Drzwiczki bym zabrał.
Było.
Da się.
Tutaj zostawimy za karę.
A tu było wiadro robione.
Co było robione?
Wiadro.
No.
Dziękujemy.
Tu jest pusta ściana czysta.
O kurde, nieźle.
Wcale nie ta... A.
To akurat była wanna wtedy, nie wiadro.
No ale jak to zrobić?
Wszystko wyjście.
Ja tutaj się zgubię.
Nie no, spoko.
W tych budynkach jest.
Znaczy nie spoko, nie w porządku, nie gub się.
No.
Absolutnie.
A to jest ta hala?
Ej, faktycznie tam coś jest.
Ale tam wchodzisz od tamtej strony, co byliśmy wcześniej przez te pokoje.
<laughs>
O.
Laleczka Chucky jest za tobą.
Mhm.
A tam coś jest?
Idziemy tam, w tamtą.
No chodźmy tam.
I tam mogą być dziki.
Nie, no dzików nie, sarny.
Nie, nie
W sumie, w sumie to wygląda jak w takim typowym horrorze klasyki.
Jedna mnie spłoszyła tutaj kiedyś. Trochę tak.
Bym na to by chwila nie poszedł.
Wygląda baru.
To wygląda jak, jak no.
Co wygląda?
To.
Ale jak co?
Jak baru.
<laughs> Lola, błagam się.
Ktoś się przygotował.
Może baza czyjaś. No nie widzisz, to nie jest przypadkowe ułożenie gałęzi.
Mm.
Szybciej.
Bo ja nic nie widzę.
To idźcie, będę wam doświecał.
Nie, spoko, ja ten tutaj widzę ogień w
No tu masz schody przynajmniej jako takie.
<laughs> Złapałeś się tego, co nie trzyma. Patrzcie, mam poręcz. O kurde. O nie, teraz ja ostatnia.
Nie ma za co.
<laughs> O nie, ale fajny bluszcz.
Jej, w dół.
O, słodki.
Zajebiste. Ale krzywo murowane.
Patrzcie.
Kto to murował?
Fajne zdjęcie by było.
Poświecicie mi?
O patrz, kotek. Kłami.
Kurde.
Sześciopakiem. Dwoma bicepsami. Fajnie.
O, weźcie się coś worek worek.
Ej, co jest ta dziura była na teraz?
Nie, to nie. Ostatnio nie na pewno nie było.
No ale się dziwne, bo chodzi do końca.
Wiesz, to tu kiedyś były drzwi, jak widzisz, to je zabetowali faceci ten.
Aha, faktycznie, no.
Zamurowali.
Czekaj, poświeć i zrobię zdjęcie kotku. Na
Może to pięćdziesiąt dwa było?
Jezu, ufam tobie.
po... Na pojednaniu?
Nie ma chyba takiego.
To miejsce, gdzie można pochlać i poćpać, żeby, nie wiem, nikt nie widział.
Mamy tajemniczy worek.
No.
Mam rękawiczki, chcesz?
Bo kto tu będzie przychodził?
Kto sprawdza?
Ale nie chcę chyba nie.
A ja też wolę właśnie, jak są takie zachowania.
Miękkie.
Jestem noga? Głowa.
Miękkie.
Trzymaj, trzymaj.
Co to jest?
Ja się odsuwam, bo będzie skażenie biologiczne. Tam na pewno ktoś umarł w środku.
Tak.
Co to?
Ciężkie.
Rękawiczki ma.
Śpiwory, ty! Czyli to są y, jakiegoś bezdomnego.
Ale wiecie, no to są, to są jakieś prywatne rzeczy.
Ty,
Pokaż, pokaż, pokaż.
Trzeba to, trzeba...
coś